VOTUM. Spółka świadczy usługi prawne i reprezentację klientów w zakresie dochodzenia roszczeń odszkodowawczych i finansowych. Jakie to są segmenty działalności? Dochodzenie roszczeń z tytułu szkód osobowych, mienia. Głównie to jest generalnie spółka frankowa. A z Wrocławia nomen omen z całkiem dobrymi ocenami na Google Maps. Co mnie przywiodło? Przywiodły mnie multibuye insiderów oraz niska wycena, price earning w okolicach 3. Konkretnie tutaj mamy buye od pana prezydent, pana vice prezydent i jeszcze jednego pana prezydenta, Krzysztof Rozner, wiceprezes zarządu. Tutaj trzeba tylko zwrócić uwagę, że to jest zmiana, czyli tutaj była jakaś korekta, w każdym razie poprawnie mamy tutaj zakup insiderów na poziomie 230 tysięcy złotych. To jest spółka z price to earnings w okolicach 3,5, o market capie 600 milionów złotych z odpowiednim obrotem, czyli mamy tutaj płynność. Ciekawe jest tutaj również price to free cash flow, który wynosi 3. Patrząc na bilans spółki, on wydaje się tutaj po znacznikach niezbyt fajny, ale patrząc na generalnie profil całej spółki, to jest on całkiem w porządku. Mamy tutaj pokrycie debt coverage ratio na poziomie 1, co oznacza, że spółka po prostu zarabiając tyle, ile zarabia, spłaci w takim tempie, czyli to są lata, swój dług. Czyli generalnie można powiedzieć, że ten dług wcale nie jest jakiś duży. Spółka ma 140 milionów złotych w gotówce, przy czym jest w stanie pokryć swoje długi krótkoterminowe. Mamy tutaj dywidendę na poziomie yieldu 3,5% z payoutem 13%. No i są plany ciągłości tej dywidendy. Mamy bardzo spoko ciągły wzrost revenue od 2018 albo i wcześniej. Jeżeli chodzi o, powiedzmy, prędkość tego, to jest taka no dosyć w kratkę. Raz mamy 50%, raz 30%, raz 5%. Ostatni TTM 2025, no to mamy tutaj mniej więcej na poziomie 20% wzrost tych przychodów, no ale to jeszcze uwzględnia tam ostatni kwartał 2024 roku. Co jest fajne, to również za tym idzie pre-tax income, przy czym właśnie w 2025 on urósł o jakieś 50%. Jak widzimy, bierze się to z zysku operacyjnego. Spółka nieznacznie zwiększyła swój dług, ale ogólnie mówiąc, tutaj powiedzmy te wskaźniki długu są dosyć bardziej skomplikowane, wynikające z tego, w jaki sposób spółka działa. Mamy zwiększenie pozycji gotówkowej do 140 milionów.
Bardzo fajnie idzie free cash flow o prawie 100% w 2025 roku. Nie ma tutaj za bardzo kreatywnej księgowości. Widzimy, że tutaj to idzie, jakby te wyniki idą wraz z zyskami operacyjnymi. Mamy marżę na poziomie 30%, a nawet marżę operacyjną na poziomie 40%, co jest bardzo dużo. Spółka generalnie nie za bardzo ma jakąś konkurencję, ona jest dosyć niszową spółką. Grupa VOTUM zajmuje się dochodzeniem roszczeń z tytułu umów bankowych. To jest właśnie w okolicach tak naprawdę 80, właśnie 86%. Nie jest to wyszczególnione, ile to są same kredyty frankowe, ale możemy wnioskować, że to jest mniej więcej właśnie w okolicach 85%. Ma do tego roszczenia odszkodowawcze i świadczenia usług rehabilitacyjnych. Działalność mamy głównie w Polsce, ale mamy też ekspansję na rynki nasze europejskie. Co się udało dokonać? Mamy wzrost przychodów, a w ogóle nie pokazałem, ale to jest raport kwartalny 20 listopad 25, no tam 2 miesiące, 3 miesiące temu. Mamy wzrost przychodów o 26%, wzrost liczby zawartych kontraktów o 15% kwartał do kwartału i 16% rok rocznie. Mamy utrzymanie marży, pojawia się dywersyfikacja. Mamy tutaj dywersyfikację, jak chodzi o działalność spółki. Na przykład spółka idzie w coś takiego jak właśnie roszczenia z tytułu posadowienia sieci przesyłowych. Mamy właśnie tutaj plany dywidendowe. W rękach jednego akcjonariusza, a w zasadzie łącznie z Financial Group SA, DSA mamy 60% głosów na WZ-kach. O, proszę bardzo, spółka przyjęła politykę dywidendową. 60 milionów rocznie, 5 zł na akcję do 27 roku. Jak chodzi o komentarz, no to mamy zysk operacyjny 76% rokrocznie wzrostu, zysk netto. Raport był audytowany. Zobaczmy sobie na goły raport. Tak wygląda liczba zawieranych umów w ujęciu kwartalnym. Jak widzimy, ona jest tak troszkę w kratkę. Tutaj był taki wielki pik, ale generalnie w okolicach 1000, 1800, 1900 kształtują się te umowy. To jest jedna z ważnych metryk, ale druga z istotnych metryk to jest liczba zapadających wyroków. Zaraz powiem, jak spółka w ogóle działa i dlaczego wyroki mają tutaj znaczenie. Tutaj mamy właśnie liczbę wyroków pierwszej instancji z podziałem na rozstrzygnięcia. Jak widzimy, był tutaj mały jakby trend spadkowy, przy czym odwrócił się dosyć mocno tutaj w ostatnich, no we wrześniu, z sierpnia. Tu mamy liczbę wyroków drugiej instancji, która mniej więcej sobie lata w okolicach 300.
Dobra, to ja może w ogóle powiem, w jaki sposób spółka Votum działa, skąd bierze pieniądze i o co w ogóle chodzi z tymi wyrokami. Więc schemat wygląda tak. Pokażę to może na przykładzie kredytów frankowych. Votum prowadzi sprawę w sądzie przeciw bankowi. Sąd albo unieważnia umowę, albo zasądza zwrot nadpłat. No i na przykład bank musi zapłacić klientowi powiedzmy 250 tysięcy złotych, a Votum bierze z tego prowizję jakieś 20-30%. Czyli każdy wyrok to jest gotówka dla Votum. No i to jest właśnie najważniejsza metryka w tej firmie. Jak chodzi o wyroki pierwszej instancji, to to jest moment, w którym sprawa jest praktycznie wygrana. Bank wie, że przegra też również w drugiej instancji, no i zaczynają się rozmowy o kasie, o jakiejś ugodzie. Generalnie jest taki trend, że banki jakby przestają walczyć w sądach, no bo wiedzą, że przegrają, chcą szybciej zamykać temat, próbują ugody, zanim zapadnie wyrok. No i dla Votum to jest nawet lepiej, dlatego że wyrok to jest jakieś 2-3 lata czekania, no a ugoda przed wyrokiem to jest po prostu szybka kasa. No ale właśnie, pytanie kluczowe jest a propos tej firmy, czy ta działalność będzie kontynuowana, no i co się stanie, jak skończą się sprawy o kredyty frankowe. Ale zanim do tego przejdziemy, to rzućmy okiem generalnie na profil spółki, co nam podpowie AI. Jak widzimy, konkurencja jest dosyć mała, PZU ma jakieś tam małe przecięcie, ale to powiedzmy w obszarze, który jest znikomym przychodem spółki Votum. Mamy, jak chodzi o unikalne selling points, to mamy obecność na rynku od 20 lat. Kim są klienci? To są osoby fizyczne poszkodowane w wypadkach lub są stroną sporów właśnie z bankami i ubezpieczycielami. Na giełdzie jest to od 2010. Nie ma jakichś specjalnych ostatnio newsów, niewiele tam wiadomo, co się konkretnie dzieje. Spółka 600 pracowników. Mamy tutaj polityka dywidendowa, wypłata 25 do 50% zysków netto, o ile wierzyć tutaj czatowi i XTB. No dobra, generalnie Votum to jest moim zdaniem taka spółka typu asset play, ale też z opcją turnaroundu, jak chodzi o dywersyfikację przychodów w przyszłości. Jednakże to jest po prostu głównie póki co spółka od franków, notowana na GPW z takim no backlogiem sądowym na 5 do 8 lat do przodu. No i tak, dlaczego, czy w ogóle warto zinwestować w spółkę, której powiedzmy źródełko może się wyczerpać? No pytanie jest tutaj kluczowe o wycenę, czy ta spółka jest dobrze wyceniona patrząc na ten backlog i ewentualny turnaround w przyszłości. No to tak, Votum ma dziesiątki tysięcy spraw w toku, liczba nowych pozwów w Polsce wciąż rośnie, banki ciągle przegrywają, TSUE i SN ciągle wydają prokonsumenckie wyroki, dochodzą jeszcze ugody. Ogólnie póki banki przegrywają, to Votum powiedzmy drukuje pieniądze.
Dobra, a teraz takie małe estymaty, żeby ocenić, czy w ogóle warto w taką spółkę inwestować. Pierwsza rzecz jest taka, że ta spółka, przynajmniej według tutaj sztucznej inteligencji, nie ma dużego pokrycia analityków, raptem jest ich dosłownie kilku. Według niezależnych analiz kredytobiorcy frankowi będą jeszcze przez 3-4 lata składać pozwy. Szacuje się, że w polskich sądach wciąż zalega dużo spraw frankowych, jakieś 20 do 200 tysięcy w obiegu w różnych źródłach. No więc popyt na usługi nie zniknie szybko. Tutaj wrzuciłem sobie takie dane, żeby ocenić, ile spółka może jeszcze zarobić na tych umowach frankowych. Te dane nie są do końca sprawdzone, są jakby wrzucone po prostu w sztuczną inteligencję. No i tak, konserwatywnie można przyjąć, że w portfelu jest 35-45 tysięcy aktywnych spraw frankowych do zmonetyzowania w kolejnych latach. Licząc ostrożnie, na 40 tysięcy spraw, 40 tysięcy, spółka podaje, że średnia wartość, średni jakby zysk na wyroku to jest 80 tysięcy złotych. Czyli mając powiedzmy, no tak licząc ostrożnie, 40 tysięcy spraw, mamy 3,2 miliarda złotych jeszcze przychodów. I to nie jest prognoza sprzedaży, to jest wartość spraw, które już są podpisane w sądach, więc możemy tutaj liczyć na jakieś 500-600 milionów złotych rocznie zysku jeszcze. Czyli generalnie sam stary portfel franków jest większy niż to, co spółka dziś raportuje rocznie. Przypominam w ogóle o kapitalizacji tylko 600 milionów. No przy czym to jest bodajże tylko przychód, a nie zysk netto. A teraz jeszcze wracając do tego, co poza tym. Co to jest w ogóle służebność przesyłu? To jest bardzo ciekawy temat, który rynek ignoruje. To jest sytuacja, kiedy przez prywatną działkę idą linie energetyczne, gazociąg, rurociąg, światłowód i tak dalej, a właściciel nigdy nie dostał za to pieniędzy. W Polsce są setki tysięcy takich działek. No i prawo pozwala właścicielowi żądać wynagrodzenia za bezumowne korzystanie, ustanowienie płatnej służebności i odszkodowania. Jakie to są kwoty? Średnio to jest od 20 do 150 tysięcy za jedną działkę. Czy może to być kolejna kopalnia złota dla VOTUM? Być może. Czy to będzie na skalę franków? Raczej nie, ale może to dać drugą nogę na wiele lat. To nie jest mały temat, to jest w zasadzie ogromny, niezaadresowany obszar prawny w Polsce.